Filipek, nasz mamin synku. Co powie cała rap gra, gdy wyjdę po złamaniu ręki, po operacji, bez treningu, prosto z melanżu i napierdolę cię jak psa przed całą Polską? Powiem ci, co się stanie. Zakończę twoją karierę i w rapie, i w M M A. Zakręcę twój kurek z forsą. To twój czas, Filipku. <laughs> Inni ćwiczą sztuki walki, a ty walczysz co weekend. Jestem Amadeusz Nolow! Wasz nowy król.
Koloryzujesz to wszystko i nie było tak, że ja szedłem i cię po prostu oplułem, tylko powinieneś się przyznać też do tego, co do mnie mówiłeś, nie? I co do mnie krzyczałeś, wstawałeś coś, bo byłem za barierkami, tak czy siak nie mogłem ci nic zrobić, a doskonale wiedziałeś z boku, że jest ochrona obok mnie i...
Kłamę. Sam tego chciałeś w takim razie, ty mała kur... Słuchaj mnie, psie, za to kłamstwo możesz mi naskoczyć, człowieku.
No ale...
Czekałem, aż zaczniesz farmazonić.
Ale jakie, jakie kłamstwo?
Chciałem być miły, siedziałem tu skromnie, nie chciałem do ciebie kozaczyć, ale kurwa zacząłeś teraz kłamać, to wjeżdża władca piekieł.
Ale ja mam na to świadki.
Człowieku, kurwa, popi- stary, zaprzeczyłeś sam sobie, zaprzeczyłeś sam sobie w każdym zdaniu w wywiadzie.
Odkleiło ci się coś, ziomek?
Okej, zrozumiałeś później, że jesteś debilem, bo myślałeś, że to nie jest nagrane.
A odkleiło ci się coś? Odkleiło ci się coś, czy co?
Nic bym nie do ciebie nie zakozaczył, gdybyś nie zaczął kłamać.
No dużo ćpania masz ty, czy sterydów?
Gdybyś nie zaczął kłamać, że ja do ciebie krzyczałem, jak ty byłeś kurwa z bandą i dlatego was wyrzucili z gali.
Już? Już? Już?
Człowieku, ale bym cię zgniótł.
A to czemu tego nie zrobisz? No to no proszę, no, no masz...
Bo to zrobiłem, nie kopnąłem cię w mordę na ziemi, tylko i wyłącznie dlatego, żeby cię nie zabić, bo bym poszedł siedzieć, człowieku.
Masz na to szansę. Ale masz na... Ej, no dobra, tej.
Tyś, czaisz, ty mówisz, że wstałeś i chciałeś bić dalej.
Ale...
No dobrze, ale w oktagonie już by to sędzia przerwał, a na ulicy już bym ja to skończył butami.
Ale tej, no mówisz o braku emocji, a krzyczysz do mnie przez telefon, bo wiesz, że ci tak naprawdę nic nie mogę teraz zrobić. Tak samo...
Kurwa, ty już mi coś zrobiłeś, człowieku, w tamten weekend.
Nie.
Nic do ciebie nie miałem, ale skłamałeś teraz, że niby krzyczałem i, ci, i cię wyzywałem, gdzie tak nie było, głąbie.
Tej, ale krzyczysz cały czas, no daj mi się wypowiedzieć, bo cały czas mi przerywasz. Przerywasz mi.
Nie ma kurwa to tamto z władcą piekieł. Wyblefowałem go! Kurwa, ja lecę do Vegas! Kurwa, nie dam się tego Vegas wydrapać. To Vegas jest moje i na nie zasłużyłem. Vegas jest moje i sobie nie dam tego wydrzeć! Chcę lecieć do Vegas, cholera jasna!
Stary, ty nawet nie sięgasz wzrokiem, twój wzrok nie jest w stanie sięgnąć tam. Kurwa, chuj w tą wodę, gdzie zajdę, stary. Ja sobie za miesiąc lecę, kurwa, do Las Vegas, grać na Mistrzostwach Świata w pokera. Chłopie, jestem osobą, która staje się gwiazdą interkontynentalną, a jak e, nauka pójdzie do przodu w ciągu dziesięciu czy dwudziestu lat, to międzygalaktyczną. Nie dorastasz mi do pięt pod żadnym kątem, stary, a jak zacznę być raperem, jak zacznę być raperem, nie przerywaj, panie kulturalny i kurwa charakterny, honorowy.
Amadeuszowi się skończyły leki, psychotropy mu się skończyły.
Jak zacznę być raperem, to będę kurwa lepszym raperem od ciebie. Nie będę tylko lepszym freestyle'owcem, bo nie poświęcę dziesięciu lat życia, żeby siedzieć kurwa zamknięty w pokoju i nawijać sam do siebie rymując. Ty kurwa karakanie pierdolony.
Ciebie powinni zamknąć w psychiatryku Ferrari na więcej niż dziesięć lat, ale okej.
Nie wiem, nie słyszę, co on mówi. Strasznie słabo słychać tutaj.
Nie wiem.
Powtórz, Filipek, jeszcze raz.
Że powinieneś, powinieneś trafić do psychiatryka. Tak powiedział Filipek.
Na oddział zamknięty, był kiedyś taki zespół.
A tak jak powiedziałem, nie sięgasz nawet tam wzrokiem, stary, bo tobie się nie mieści w głowie. Ja wiem, że wszystko jest możliwe. Stary, na mnie nawet nie trenowałbym na takiego kurwa małego karakana jak ty, bo dla mnie to byłby wstyd. Rozpierdolę cię w pierwszej rundzie, Boxdel daje mi sto koła i lecę szaleć do Vegas na Mistrzostwach Świata w Pokera World Series of Poker. Już kurwa nie żyjesz. Tylko jeszcze sobie z tego nie zdajesz sprawy.
Ej, ty się wcale nie różnisz od Dariusza Lwa Kazimierczaka, stary.
Nie zdajesz... Ale czemu kurwa cały czas mi przerywasz? Nie zdajesz sobie sprawy z tego, co cię czeka i w co się wpierdoliłeś. Dobra, przestań pierdolić o moim rekordzie. Słuchaj, w M M A mam dwa trzy, w tym dwie porażki z Polakiem. Dwa razy go najebałem. Mój prawdziwy rekord w M M A to jest pięć jeden, a teraz będzie kurwa sześć jeden. Zapamiętaj sobie, Polak przegrał ze mną dwa razy, jest fake czempionem i ja tutaj zarzekam się przed wami wszystkimi, że będę miał ten pas kurwa prędzej czy później. Ja władca piekieł kurwa. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji. Rozpierdolę kurwa was wszystkich. Słyszycie mnie tam kurwa śmiecie? Możecie szczekać o walkę ze mną. Ja jestem kurwa gwiazdą!
Dobra.
Nie macie ze mną szans! Bez treningu cię rozpierdolę! Zapamiętajcie moje imię! Amadeusz Ferrari!